Nie zmarnuj swojej stuprocentowej szansy na zdobycie Heroic Gearu z Delva i rób to na każdym alcie. Dzięki itemowi Wave Scrambler 2000, którego możesz zdobyć na dwa sposoby. Jeden z nich to jest zakup go na Auction House'ie. Jeżeli biegałeś już delwy w tym sezonie, możesz go kupić również za undercoiny. Kosztuje on 2000 undercoinów. No i teraz jak już masz ten item, możesz iść sobie zrobić dowolnego delva. Nie musi być on wcale bountiful. Delva robimy na poziomie 8 i wystarczy, że jedna osoba z twojego party ma ten item. Wtedy i tak całe party na tym skorzysta, bo każdy może podnieść ten loot. No jak wejdziecie do delva, to musicie udać się w głąb i znaleźć Restoration Stone. Jeżeli jesteś już przy kamieniu, używasz tego itemu. No i po paru sekundach zespawnuje się mob. Ten mobek ma sporą ilość życia, ale jak zbijemy go do 50%, to on odlatuje, zostawiając nam kupkę złota. No i w tym lucie znajdziemy właśnie bounty mapę i dodatkowo poleci właśnie nam itemek z mniejszym item levelem. Niestety na filmiku nie widać tego, że poleciała mapa, bo ja już bardzo dużo delwów zrobiłem w tym tygodniu. No i teraz, żeby zdobyć heroiczny item, używasz właśnie bounty mapy, idziesz dokończyć delva, no i na końcu znajdziesz właśnie dodatkową skrzyneczkę, w którym właśnie leci ci heroic item level. Uważam, że jest to świetne rozwiązanie na początku sezonu, żeby się dogirować, zwłaszcza że jest taka różnica item levela między pierwszym a drugim sezonem, a swoją drogą, jeżeli miałbym multum altów, to na pewno bym to robił co tydzień, bo jest to prosty sposób, żeby zdobyć spoko gear. Tylko musicie pamiętać, że to się robi raz w tygodniu na jednej postaci, żeby nie wydawać tutaj niepotrzebnego golda. A swoją drogą, jeżeli podobał Ci się materiał, a takich materiałów będzie pojawiać się coraz więcej, zostaw subka, obserwację, żeby być na bieżąco. Pomaga się to bardzo rozwijać mojemu kanałowi. Like jest wskazany. Pamiętaj, że mam bardzo fajne community na Discordzie, które spaja wszystkich graczy World of Warcraft, ale i nie tylko. Streamuję codziennie daily streamy o 19 na Twitchu. Zapraszam się przywitać, pooglądać, a może zostaniesz na dłużej. No i jeżeli dotrwałeś do końca materiału, to zachęcam, żeby napisać krótki komentarz, czy się materiał podobał, jak tam underminy, jak tam odbiór undermine'u z waszej strony. I najważniejsze pytanie, czy czekacie na 11.1.5. Ode mnie to już tyle. Do następnego materiału. Na razie.